Siemanko, z tej strony rapnews kropka p l. Jesteśmy na wyjątkowym wydarzeniu podsumowującym dwudziestolecie działalności artystycznej Ostrego oczywiście. Z nami było dzisiaj wiele znamienitych gości. Na sam koniec zostawiliśmy sobie takiego swoistego rodzynka. Jest z nami Kali. Stary, nie będę cię długo męczył.
Ej, rodzynek.
A K A, A K A Rodzynek. Stary, powiedz mi po prostu, jak ci się podobało, jak podsumowujesz to całe wydarzenie, bo jest po prostu, moim zdaniem, przynajmniej magicznie.
To znaczy, ja coś teraz takiego niefajnego powiem, bo ja ogólnie ja nie lubię aż tak, takiego profilu imprez, więc to, to, jest, to jest świetne, to jest y, o, o, organizacja, ludzie dopisali, świetna atmosfera i ten, ale ja osobiście wolę grać na trochę mniej, mniejszych eventach z racji tego, że trochę lepiej czuję kontakt z fanami. Tutaj po prostu te odległości są duże i o, o, ogólnie tak mówiąc wprost, po prostu nie lubię aż takich dużych eventów, co nie zmienia faktu, że naprawdę grało się tutaj świetnie, świetne nagłośnienie, przede wszystkim wypełnienie Atlas Areny też nie lada wyczyn. No ale wiesz, Adamowi się należało po tych wszystkich latach, także życzę mu też, żeby, żeby kolejne dwadzieścia lat mu się chciało to pchać dalej do przodu i wiesz, i kolejnych sukcesów takich jak, jak ten dzisiejszego wieczoru.
Jak się, to, jak się rozbuja taki dwunastotysięczny tłum? Bo podobno dwanaście tysięcy biletów się sprzedało.
Wiesz co, no właśnie ciężko, bo, <laughs> ciężko, Adamowi łatwo, to jest, to jest dzisiaj jego tłum, to są je, jego ludzie, co jest totalnie kurwa super. Mi było ciężko dzisiaj rozruszać ludzi, już mówiąc szczerze, ale tak jak mówię, grało mi się bardzo fajnie, poza fuck-upem tam je, jednym we wspólnym numerze, ale
E, w ogóle to nie pamiętamy.
ludzie wybaczą.
Jasne, jasne, jasne. E, no dobra, stary, dzięki wielkie, nie będę ci męczył. Wielkie dzięki za rozmowę, zajebisty koncert i sto lat Adam tak naprawdę.
sto lat, Adaś.
Pozdro.
Najlepszego, gratulacje.
Rap News.